Matka szczera. Lepiej wracaj z Najmanem do Big Brothera, to jest proste. Mam rozkminki, Najmanowi to ty możesz obierać mandarynki, a ty się, Boxdel, nie śmiej, jeleniu, bo przez Lil Masti będziesz siedział w więzieniu. I to jest proste. <laughs>
Przypomnij sobie, ile kanałów poniżej 1000 widzów zasubskrybowałeś. Zgodnie z opinią ekspertów dużo chętniej obserwowane są konta z większą ilością obserwujących. Dlatego właśnie powstało Hype Train. Na stronie masz wiele usług, które pomogą ci się wybić dosłownie na każdej platformie. Zainwestuj w swój sukces z hypetrain.pl.
Cześć, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na drugiej konferencji do Fame MMA 9. Jest ze mną Wojtek.
Cześć, witamy.
Wojtek, zanim przejdziemy do samej konferencji, to musimy co nieco zdradzić ludziom na temat nowego projektu Fame MMA, mianowicie mówię tutaj o hypie.
Hype Powered by Fame. Wraz z Fame MMA stworzyliśmy nową, można powiedzieć, ligę mikroinfluencerów, mniejszych twórców, na której zobaczymy też super fighty. Chcielibyśmy dać szansę młodszym twórcom, mniejszym twórcom. Przypomina mi się tutaj taka ciekawa sytuacja z Wiewiórem, który kiedyś napisał do mnie na Facebooku i chciał zawalczyć z Goliatem. Wraz z resztą ekipy uznaliśmy, że jest to bardzo ciekawa walka i właśnie teraz Wiewiór, który tak naprawdę zaczynał w Fejmie od osoby, która była mało znana, stał się teraz naszą jedną
No, z topowych gwiazd Fame MMA.
z topowych gwiazd. Dlatego Hype MMA to projekt, który ma dać szansę młodszym twórcom i będzie na pewno też bardzo widowiskowy.
Będzie widowiskowy, ponieważ chcemy zastosować nowe rozwiązania, możliwe, że również nowe areny.
Wojtek za podwyżkę?
Jeszcze nic nie zrobiłeś, już dostałeś podwyżkę, jak to?
Tak, dokładnie. Wiesz co, no nie wiem, ogólnie to siemanko wszystkim, Hubert Miściwujewski i dzisiaj w zupełnie innej roli. W roli prowadzącego konferencję razem z Boxdelem.
Dokładnie tak, jako że no nie ukrywam, będę szczery ze sobą i z całym community Fame MMA. Poprzednią konferencję, mówiąc łagodnie, zjebałem.
Jebałeś. Siemanko, ryba wariacie.
Siemanko.
Patrzysz na świat przez różowe okulary.
Tak, jestem pozytywnie nastawiony.
Słuchaj, ryba, mamy tydzień do twojego pojedynku, a ja widziałem na Instagramie, że imprezowałeś. O co chodzi?
Gdzie imprezowałem?
No w Warszawie, gdzieś w klubach.
To nie ja, to moje alter ego.
Stary, było 6 browarów przed tobą.
No ta, ale czy je piłem?
To jest inne pytanie.
Słuchaj, nie da się zaprzeczyć, że jesteś zajebistym freestyle'owcem. I myślę, że tutaj nasza cała publika czekałaby, żebyś zapodał nam jakiś freestyle
To może jakiegoś disa na Zabielskiego krótkiego.
na swojego rywala. No właśnie o to nam chodzi.
Dobra, diss na Zabielskiego, będzie kolejny.
Słuchajcie, prosimy o beat.
<laughs> Nie no, żartuję, że dla Zabielskiego. Ale bez kitu?
No tak, stary, jasne, że tak.
Dawaj normalnie.
Ta?
Rozliczymy się po konferencji.
Nie wyjdzie z tego cringe'uwa? Dobra, jak coś to na Huberta.
Nie, dawaj, dawaj.
Co złego to Hubert.
Nie no, spoko, możesz, wiesz, coś nawinąć, nie obrażać.
Ale panowie, nie mamy podkładu, nie mamy podkładu.
Nie, dobra, na oponenta. To co, to...
Chyba że Damian,
Spoko.
nasz anonser, zabeatboxuje.
Ta, normalnie? O kurde. Pa. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Nikt cię tutaj nie chce, olo wariacie. Ani Wojtek Gola, ani ludzie na czacie. I to jest proste, tak to gra, bo jesteś najnudniejszy na Fame MMA. O, kiedy wpadam, mam go za kalkę. Jestem Olo, wpadłem dać sportową walkę. Gadka szczera. Lepiej wracaj z Najmanem do Big Brothera, to jest proste. Mam rozkminki, Najmanowi to ty możesz obierać mandarynki, a ty się Boxdel nie śmiej jeleniu, bo przez Lil Masti będziesz siedział w więzieniu. I to jest proste. <laughs> Dobra, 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 dobra. To jest proste, powiem teraz prawdę, a ja będę bardziej znany niż jej adres, o. A Olek będzie potrzebował operacji, jak cycki połowy lasek w tej federacji. Dobra, dziękuję.
Brawo!
No, to ładnie wleciało.
Filip, freestyle mają to do tego, że zawsze jest odpowiedź.
Ale to nie było do mnie kierowane przecież.
Właśnie chyba
To było do mnie.
To właśnie Filip to...
to nie do niego, nie?
Jak nie, Filip?
Ciebie.
Po prostu to zamaskowałem.
Nie, nie, ja nie potrafię, przykro mi.
Czyli walkover.
Powiedz, że jest bałwanem może.
Chyba ty.
Siemano.
Słuchaj, jesteś jedną z najbardziej chyba tajemniczych postaci tutaj w Fame MMA.
Pytaj, co chcesz wiedzieć, powiem ci.
Jest to tylko twoja kreacja? Czy po prostu lecisz z nami w przysłowiowego chuja, czy taki jesteś też naprawdę?
Nie, oczywiście, nie, ja jestem zawsze taki naprawdę. Tak? Ja nie lubię udawać, po prostu jestem taki naprawdę.
Hubertowi chyba bardziej chodzi o to, że na wywiadach gdzieś tam i
A kręcę, ja bardzo dużo sarkazmu używam.
Tak, no o to chodzi, nie?
Tak, ja mam taką wypowiedź sarkastyczną zawsze to, ale dużo ludzi też tego nie rozumie, na przykład jak jakiś żart powiem na story czy coś, to dużo ludzi tego nie rozumie właśnie, więc mogą też mnie uważać za debila, ale nie, ja lubię po prostu się posługiwać sarkazmem i tyle.
A odnośnie twoich imprez i przygotowań do walki, dalej imprezujesz i ogólnie masz...
Imprezy zawsze były w moim życiu na pierwszym miejscu, ale teraz się zająłem też troszeczkę treningami. Trzy treningi mam w tygodniu, czyli tak wychodzi mniej więcej po pół dziennie.
No ale jakie to są treningi, jak ja wiedziałem, że ty jeździsz na rowerze?
No, trening na rowerze jest tylko, znaczy rower jest środkiem transportu. Także mogłem jechać do sklepu po prostu.
Czyli treningi kondycyjne.
Nie, to była jazda do sklepu, a tak treningi kondycyjne to codziennie biegam, o.
Okej, słuchaj, treningi kondycyjne treningami kondycyjnymi, ale masz zielony pas w judo.
Mhm. Znaczy gdzieś zgubiłem, ale faktycznie był.
No to damy ci po walce. Słuchaj, fajnie prezentowałeś się w parterze, no ale w stójce, stary, no klapa.
Dobra. No tak, bo ja właśnie przez te imprezy tak w stójce to mi kiepsko idzie, bo ja zawsze kończyło się to na podłodze, nie? I tak właśnie z przyzwyczajenia jakiegoś wyszło właśnie, że w tym parterze mi się podoba, nie?
No a jak twoje treningi stójkowe?
No, próbuję to podszlifować trochę, ale mi nie idzie. Jestem strasznie taki lewy w tej stójce, nie? No ale staram się już do końca ten parter doszlifować, żeby to było mocne i tyle. No i będę się starał w parterze to skończyć, nie? Jak zwykle.
Widziałeś TikToki swojego przeciwnika, jakiemu idzie na treningach?
Znaczy on na tych TikTokach, powiem ci, to on chyba płacze cały czas, coś tam gada. Tak to wyglądają te jego TikToki, nie? Teraz te nowe to nie, oni oglądają.
Słuchaj, no moją największą bronią jest to, że nikt nie wie tak naprawdę, co potrafię, a co nie. Więc wiesz, te TikToki są może specjalnie robione.
No nikt nie wie, że coś potrafisz, racja. Racja, nikt nie wie, że coś potrafisz.
Filip, ja nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale jest film z transformacji twojej chyba na YouTube, który ma mega dużo viewsów, nie?
No coś tam jest, coś tam jest. To jest film z transformacji, jak tam kiedyś byłem chudy, potem przypakowałem. No to tak jak mówiłem, na siłownię 3 lata chodziłem, no nie?
Ale w sensie nie to, żebym ja miał coś do siłowni, tylko że jeżeli człowiek nie uprawia sportów takich jak MMA, czy judo, czy cokolwiek z takich sportów, to na siłownię się tylko i wyłącznie spina bardziej. Więc to nie jest na plus, to jest raczej jeszcze na minus dla ciebie.
Ale ty też dużo, dużo, Filip, jakieś kalisteniki robiłeś, nie? Czy gdzieś tam...
Owszem, owszem, robiłem.
To się chyba zdecydowanie różni, nie? Od takiej siłki klasycznej.
Aha, w sensie, ale ja nie wiem, o co chodzi teraz, co to jest za sport? W sensie to jest siłownia dalej, tak?
Znaczy to są drążki, nie?
Drążki, aha, czyli to jest bardziej takie szybsze po prostu.
Tak. Nie jestem ekspertem w tym temacie, jak widzisz, <laughs> więc <laughs> nie jestem ci w stanie powiedzieć, jaki to ma wpływ, jaki nie, ale widziałem wielu fighterów, którzy trenują kalistenikę.
Aha, okej. <laughs> Tak, ale przy tym też łączą to z treningami MMA, tak.
Tak. No,
Więc to trzeba połączyć, żeby nie stracić na szybkości, a on jest w tym momencie powolny po prostu, no.
Ale skąd ty możesz wiedzieć, czy jestem powolny, czy nie?
No bo mówiłeś, wywnioskowałem to z tego, że powiedziałeś, że nie trenowałeś nigdy sztuk walki, a siłownię tylko robiłeś 3 lata, więc to idzie potem wywnioskować.
No tak, i to jest prawda, ale ty nie wiesz tak naprawdę, co ja potrafię, co nie.
Ale ja mówię, że tylko wywnioskowałem po tym, tak? Nie biłem się z tobą jeszcze, no to nie wiem. Jak będziemy mieli kiedyś drugą walkę, to już będę mógł wiedzieć, ale to tylko wywnioskowałem na razie.
No dobra, słuchajcie, ale mi się wydaje, że tak jakby hejter, ty w ogóle nie obawiasz się swojego przeciwnika, co?
A ty co tutaj mi dogryzasz, czy <laughs> co?
Znaczy nie, ja tylko się pytam, czy on dla ciebie jest cięższym wyzwaniem niż był dla ciebie Marcin Krasnoludzki.
Znaczy ja ci powiem...
Ja ci powiem, że dużo ludzi właśnie mówi, że ja wygram i właśnie w zasadzie 90% osób jest za mną. I też nie chcę wyjść później na debila, że jak przegram, no to się wszyscy zawiodą, nie? Bo jednak ma 20 kilo wagi więcej, nie?
Ale jak mogę mieć 20 kilo więcej, jak
To ile ty ważysz?
Dobra.
ważę 78, a ty ważysz 71?
Ale ważyłeś, mnie doszły słuchy, że ty ważyłeś 82.
Nie ważyłem 82. A nawet jeśli to, gdzie widzisz 20 kilo?
Dalej nie jest 20, byku.
To, dobra, ale ja miałem 60 wcześniej.
Co miałeś z matmy?
No, rok temu chyba miałeś 60.
Z matmy miałem chyba dwójkę.
Kiedy ty miałeś 60 kilo?
Ja miałem 60 kilo przecież na pierwszej walce.
Ten miał kiedyś 60, ten miał 80, czyli 20 kilo różnicy, no czego nie rozumieć?
20 kilo różnicy. Właśnie. A to, że ja teraz przytyłem, a on schudł, no to nikogo nie interesuje.
I teraz ja mam do ciebie, Ryba, takie mi się wydaje kluczowe pytanie. Bardzo często widzimy cię na live'ach u Ferrariego i u Don Kasjo. A jak wiemy, no chłopaki mają ze sobą spinę. Ty jesteś ogólnie hashtag Team Ferrari czy hashtag Team Don Kasjo?
Znaczy to, że bardzo często mnie widzicie, to jest troszkę nieaktualna informacja, bo od kilku miesięcy już nie pojawiałem się na streamach ani u Amadeusza, ani u Kasjusza. Natomiast no, żeby odnieść się do tego pytania, to ja z Kasjuszem od zawsze miałem dobre relacje. Wydaje mi się, że mamy z nim dobre relacje dalej. Natomiast Amadeusz jest w stosunku do mnie jakby w porządku i moje takie wiem, że Kasjusz ma pewne zasady i ma pewny rygorystyczny kodeks. Ja mam może troszkę mniej rygorystyczny kodeks i po prostu w moim odczuciu Amadeusz nie przegiął pewnych granic, w odczuciu Kasjusza przegiął. Oni mają konflikt między sobą i no, ja nie jestem taką osobą, żeby teraz ktoś ma konflikt z kimś, to ja na przykład teraz będę cisnął na tą osobę, no nie? Więc no.
A spinali się do ciebie?
Nie, nie.
W sensie, że wiesz, że Ferrari powiedział, weź kurwa nie pij z Kasjo, bo to jest chuj, a on na przykład na wzajemnie?
Nie, właśnie żaden z chłopaków nie wywierał tego typu presji.
No to spoko, nie? To też fajnie z ich strony, nie? Że pozwala gdzieś tam ten.
Oczywiście, że tak.
Filip, ja mam teraz pytanko do ciebie. Chciałem się spytać o twój content na TikToku. Sprawdzałem twoje TikToki.
No śmiało pytaj.
Słuchaj, no dużo osób mówi, no powiem ci szczerze, że jest to cringe'owa. Walczysz teraz w Federacji Fame MMA. Myślisz o jakimś przejściu taki level wyżej?
Nie no, po prostu nagrywam takie TikToki, nie wiem, jakoś tak po prostu śmieszy mnie to, że ludzie tak to komentują. Tak szczerze, Sprawia mi to też trochę satysfakcję, jak czytam te komentarze i że ludzie tak wszystko łykają. Czekaj, a powtórzyć jeszcze raz pytanie dokładnie?
No, że dużo ludzi mówi, że twój content na TikToku to jest, no, cringe'uwa.
No tak, ale też ja się jakby nie przejmuję opinią ludzi, ja po prostu robię to, co chcę.
Dobrze, ale dalej, czy zamierzasz przejść na jakiś level?
Czy zamierzam zmienić content? Nie wiem, co się stanie dalej, nie mam pojęcia. Może zmienię, może nie zmienię, zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie, nic nie planuję, jestem tutaj na totalnym spontanie i tyle. Co będzie, to będzie.
No właśnie spontan, słuchaj, wziąłeś walkę na ostatnią chwilę. Wziąłeś to dla kasy, dla fejmu, jak to wygląda?
Wiesz co, bardziej wziąłem to dlatego, bo po prostu stwierdziłem, że skoro nadarzyła się taka okazja, to czemu by nie skorzystać? A po drugie, lubię wyzwania i mimo tego, że mam tylko tam dokładnie 25 dni na przygotowanie, naprawdę trenuję codziennie, mam dietę, cały czas myślę o tej walce i po prostu chcę pokazać się z jak najlepszej strony, no nie? Po prostu takie wyzwanie.
A jak możesz skomentować dwa ostatnie pojedynki hejtera?
Wiesz co, no pierwszy pojedynek to był z Olejnikiem, dobrze pamiętam, tak, z Olejnikiem, no to tam w sumie za dużo chłopacy nie pokazali, co prawda była ta dźwignia, no ale też,
Tak.
Była i było, chyba w 40 sekund była ta walka skończona, ale to była moja pierwsza walka i pierwsze walki są zawsze cięższe, dlatego mogłem się za bardzo spiąć. Wydaje mi się, żeby to skończyło się w 20 sekund, nawet połowę mniej, nie?
no tam za dużo nie pokazałeś, ale rzeczywiście w tej walce potem była walka z Mortalcio, no to oglądałem tą walkę kilka razy.
Ja myślę, że mimo to, że...
Tlenu ci zabrakło.
Tak, ale mimo to, że przegrałem, wydaje mi się, że to była lepsza walka niż tamta.
Ewidentnie masz bardzo słabą kondycję.
To była chyba lepsza walka niż tamta poprzednia, mimo to, że przegrałem, tak mi się wydaje.
No mimo, że przegrałeś, była o wiele lepsza, to na pewno.
Tak.
No i co? No i zauważyłem, że masz bardzo słabą kondycję. Spróbuję to jakoś wykorzystać.
A po czym to zauważyłeś?
No
Że on jeździ na rowerze.
A ja, nie, ja tutaj
przecież w trzeciej rundzie już ledwo stałeś.
po schodkach wchodziłem, tu i się zmachałem trochę teraz. <laughs> Sapię trochę teraz.
Mianowicie, czy zawalczyłbyś z kamerzystą, hejter?
Ja czy zawalczyłem z nim? Wydaje mi się, że... Nie wiem, kurde. Nie wiem, tyle czasu razem byliśmy, że raczej mi się wydaje... W sensie tyle czasem razem nagrywaliśmy, że wydaje mi się, że raczej nie mógłbym się z nim bić teraz. Raczej nie. W sensie bardzo by mi to fejmu dużo dało, ale raczej bym nie chciał.
<laughs> Kasjusz tutaj powiedział, że olejnika najebałeś,
Ponieważ za bardzo się pokłóciliśmy i musiało dojść do tej walki, a że on wolał po prostu zrobić to w klatce za pieniądze, no to zrobiliśmy to w klatce. Dlaczego miałem nie wykorzystać okazji i nie zarobić?
a z kamerzystą się nie pokłóciłeś?
Pokłóciliśmy się, ale strasznie bym wyszedł na tym źle wizerunkowo, ponieważ on ma większy fame.
Myślę, że nie, bo w Fame MMA niejednokrotnie widzieliśmy gościa z mniejszym fejmem, który zyskał sympatię widowni poprzez właśnie to, że mógł wypowiadać się.
Wiem, ale tak uważam właśnie, że raczej by mi to wyszło na złe. Może bym i zyskał na fejmie, ale dziękuję za taką widownię, która będzie pisać mi, że zrobiłem to dla fejmu, więc nie.
But I'll hold on to faith. You and I are stuck on this. I can't seem to let us go. It's not too late. Just show little faith.